Ostatnim obrazem namalowanym przez Zdzisława Beksińskiego w Sanoku był właśnie ten, A B siedemdziesiąt siedem, czyli obraz, który trafia do muzeum w momencie, kiedy przesycha jego werniks, prosto z likwidowanej już pracowni Beksińskiego w Sanoku.
Krzyż w malarstwie Zdzisława Beksińskiego pojawia się bardzo często. Tym razem w monochromatycznym, niemalże w całości czarnym obrazie ukazującym brzeg morza ze spokojnymi, wyraźnie rysującymi się falami. Dalej wzrok błądzi w ciemnej, głębokiej przestrzeni, w której nie widzimy żadnych szczegółów, tylko gdzieś w oddali wyłania się monumentalna, stroma skała, a na niej oświetlone bladym światłem trzy ledwo zauważalne krzyże. Cisza, spokój, bezruch, tajemnica. W rozmowie ze mną powiedział kiedyś: nie mogę się wyprzeć tego, że zostałem wychowany w duchu chrześcijańskim. Elementy chrześcijaństwa istnieją wszędzie, na każdym cmentarzu, nieomal na każdym rogu ulicy. Trudno, żeby były eliminowane w moim obrazie. Krzyż bardzo silnie na mnie oddziaływał, chociaż trudno mi jest powiedzieć, czy jest to bezpośrednie oddziaływanie chrześcijańskie, czy jakiegoś znaku, który podświadomie został kupiony we wczesnym dzieciństwie i wywołuje treści, które ja mam na końcu języka, ale nie potrafię zdefiniować słowami.